Dzisiaj uczestniczymy w bardzo ciekawym przedsięwzięciu w Niemczy. Międzypowiatowe zawody młodzieżowych drużyn pożarniczych. No, oczywiście, że popieramy takie przedsięwzięcia. Tutaj gratulacje dla kierownictwa OSP Niemcza, dla pana naczelnika, prezesa, dla pani prezes. Jest to ciekawe przedsięwzięcie, ale przede wszystkim jest to okazja dla dzieci, dla rozwoju osobowości, rozwoju charakteru. Sport to jest charakter, a pożarnictwo to jest dodatkowo poświęcenie, to jest poczucie obowiązku i myślę, że te cechy są teraz w cenie i warto, żeby dzieci, młodzież nabywała te cechy. Dzieciaki, młodzież przyzwyczajają się do sprzętu, przyzwyczajają się do tej specyfiki tej pracy i na pewno dzięki temu lepiej później mogą się sprawdzić już działając w ochotniczych strażach pożarnych czy w zawodowych w Państwowej Straży Pożarnej. Łączymy tutaj dwa elementy. Sport, czyli wysiłek fizyczny, czyli dyscyplinę, czyli rywalizację, zdrową rywalizację, ale jednocześnie pożarnictwo. Pewien rodzaj pracy, który jest związany z poświęceniem dla ratowania innego człowieka. Myślę, że to jest bardzo dobre połączenie. Każdy młody człowiek powinien być gotowy do takiego połączenia i spróbować.
Konkurencje to sztafeta sportowo-pożarnicza, piłka nożna, piłka siatkowa oraz strzelanie z wiatrówki o puchar burmistrza miasta i gminy. No, najbardziej widowiskowa, tak mi się wydaje, była sztafeta sportowo-pożarnicza. Była to zabawa zespołowa. Pięcioosobowe zespoły brały w tym udział. 6 drużyn młodzieżowych pożarniczych z Braszowic, z Tarnowa, z Łagiewnik i z Niemczy.
Oprócz przygotowanej konkurencji, jakie atrakcje czekają na przybyłych gości?
No, zabawa w pianie, tor przeszkód, zabaw dla dzieci i młodzieży. Strzelanie do wiatrówki jest konkurencją otwartą nie tylko dla strażaków. Każdy może sobie postrzelać. Poziom zabawy był dosyć wysoki. Te zawody to w sumie to duża zabawa.
Ale opiekunowie przeżywali bardzo mocno swoich podopiecznych.
Tak trzeba. Trzeba przeżywać, trzeba ich mobilizować, żeby po prostu nie odpuszczali, żeby ciągnęli to, co zaczęli do końca.
Będą kolejne imprezy i kolejne działania z waszej strony?
Tak, jak najbardziej tak. Na przyszły rok już planowaliśmy w tym roku zabawę. Zmienimy to formę tej zabawy troszeczkę na to, że odbędzie się to w sobotę, nie w niedzielę, w godzinach popołudniowych. Mniej więcej od 14, od 13 godziny to się zacznie. Zakończymy przyszłoroczne zawody dla młodzieży na stadionie. Dorosłych zaprosimy na zabawę strażacką do remizy.